Nie wiem, stary.
Ale co się dzieje?
To jest nie do zrobienia.
No ja wjechałem, zabrałem ładunek normalnie, no co jest? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Podjeżdżam i nie mogę.
A zobacz, czy na pewno tą naczepę bierzesz, bo możesz się pomylić, ja tak się myliłem bynajmniej.
To, poświetlona jest. O, o. Czekaj, trasę. Ja bym chciał podjechać najbardziej od lewej strony.
Kurwa nie.
O! To jest 1600 km, ale to będzie fajnie, patrz. Zrób tak jak ja.
<laughs> Trochę tak nie wypada tak tu stać. Dobra, tutaj jakoś się schowam. Już mi wysłałeś?
Nie. Tam klikam.
Bo nie wsuł.
O! Takie coś. Pyk. Daję. Masz. Przy wodzie.
Jak to się wywołało? No nie gadaj, poczekaj, to jeszcze bym... To no nie lepiej od razu na Barcelonę jechać i z Nie, no może nie. Ja bym jechał w stronę Barcelony i Tarragona, tam zaznaczył punkt, żeby... Bo wiesz, o co chodzi? Albo dobra, połowę gór będzie, połowę morza w sumie ponad. Bo to, co żeś zaznaczył teraz... Żeś na Walencję zaznaczył, dobra, czekaj.
No. Tylko jeszcze na stację. No nie, tu nie wjadę, dobra, to nie.
Jak to się robiło?
Klikasz po prostu na Walencję.
Ale jak się robiło?
Tyle.
Mapa...
Jedziemy? Czy coś jeszcze robisz?
To... Tylko ja ci powiem jedną rzecz. Nie bardzo ona mnie chce tu kierować.
Ale ty klikasz, dodaj lokalizację unikania, czy co? Jak ty to klikasz? Mapa świata.
No dobrze, kliknąłem, dobra.
No i po prostu klikasz tam i tyle.
Bo mi się coś tam zaznaczyło wcześniej.
Okej, ruszajmy.
Kurde, ten dzieciak się
Przeliczam trasę.
odpalił. Ole bym Dobra, muszę patrzeć za kółkiem.
Musimy na stację gdzieś zjechać.
Czemu?
Nie, nie musimy.
Kurwa, zwierzaki szybciej.
Rondo to jest.
Nie no, z tym ruchem to będzie grubo, ty.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Fajnie, no. To sobie na skróty.
Nie ma skrótów.
Jak nie?
Zjedź z ronda.
A tak?
No i co, baranie, nie widzisz, że zjeżdżam? Wyjebał we mnie. No nic.
Nie sztuczna inteligencja, tylko gówniana inteligencja.
Nie, no to jest moja wina, nie?
Ale rondo fajne.
Zrobiłem coś nielegalnego. Pociąg jedzie.
Też wolniej się przyjemne. A to rondo jest przyjemne, nie? Takie w Polsce by mogły być.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
<laughs> Takich to we Francji nie ma. O kurde, mi się skręca. To takie ronda też są nie, we Włoszech takie dosyć duże. Oj, tylko we Francji są mniejsze. Jest takie bardziej łagodniejsze.
Zjedź z ronda.
No też fajnie.
Ile ten ładunek waży?
No, nie wiem właśnie, ale ciężko jedzie.
17 to nie jest dużo.
17 ton. No jednak dużo.
Trzymaj się lewej strony.
Tylko szkoda, że jest siódma, a nie.
Migacze używamy.
Jest 7 rano. I... O, awaria silnika, odwiedź serwis. Jadę.
Przyjebałeś?
Nie, już wcześniej było przecież. A, tylko że to jest zwężka.
No to jedziemy na Hiszpana.
No.
Na Hiszpana jedziemy, tak mówiłem.
Brameczki.
Czemu on wolno jedzie? Człowieku, co ty robisz?
Tu jest dla busów?
A?
O kurwa, hamuj wcześniej.
Trochę gangsterkę zapierdoliłem. Page! O, proszę państwa, bramki.
Kierowca Frederick musiał wrócić bez ładunku, ponieważ nie mógł znaleźć.
Bo jest ciotą.
Kto mi pisze?
56 zł? To tak mało.
O, minus 1000, minus 3600. No. Jadymy. Uchylę sobie szybkę.
Ja wolę tam zamknięte mieć, bo jak mi muchy wpadną, to kurwa jest potem pizda. Spania.
A ja cały czas się zastanawiam tak. Jak miał iść do pracy, czy na pewno do tej Norwegii, czy nie na kierowcę na przykład.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No ja nie wyrobię, nie wyrobię, nie wyrobię, nie wyrobię.
Też fajna sprawa jest tak pojeździć, ale hajs.
Zjedź w prawo.
No, mniejszy niż tam.
No.
Jedź prosto.
Kurwa, ncka, co tu tak ostro?
Chyba żeby pojechać do Norwegii i pracować jako kierowca. <laughs> Tam też potrzebuję chyba raz.
No na Ubera idź od razu.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Nie, chodzi mi o kierowcę takiego jak ty byłeś.
Na Wanika. To tylko w
Zjedź z ronda.
Kategoria B.
polskiej firmie. Nie wiem, no musiałbyś, ale to musisz znać, wiesz, no język jakiś tam, nie wiem, jaki oni tam mają, czy pakistański, czy
Norweski.
pekiński, kurwa.
Po norwesku gadałem przecież.
No to norweskiego chyba tak nie bardzo, nie?
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No to nie.
Czy to wikingowie to kurwa wymyślili. <laughs> Chyba.
To jest właśnie problem taki. No ty sam nie umiałeś po angielsku, a jeździłeś w anglojęzyczne kraje.
Zjedź z ronda.
Ty no coś tam wyniosłem ze szkoły, ale to nie aż tyle, nie?
Ze szkoły.
No i z gier.
Gier to najwięcej chyba.
Dobra, czas przetestować, kurde, bo nowa ta jest, nowa wacinka. Damy ci od razu 60. Ty ja cię doganiam, czy mi się wydaje?
No to ja mam coś zjebane, nie pamiętam co.
Co? Chyba że nas firma w chuja robi i nie ma 17 ton u mnie w naczepie. Może u ciebie jest, a u mnie jest z jednej palety mniej może, wiesz, różnie to bywa, nie? Pamiętam takich dwóch gamoni, co chcieli mnie tak w chuja zrobić na załadunku w Paryżu. Ja pierdolę, kiedy to... Co ty robisz?
Kto?
Ty! Przecież tu ładnie jest, czemu nic nie mówisz?
No ładnie jest.
Kurwa, staniemy sobie loda, znaczy się parów, ten, bigo zrobimy?
Dawaj, dawaj. Hamuj. Hamuj.
No kurwa!
Dobra, już jedziemy. Za późno.
<laughs>
To wygląda jak pas do rozpędu, nie? Taki chwilowy.
Co to jest? To czy... Ej! Zaraz coś cię dogoni czerwonego.
To.
Co to jest? Straż pożarna?
No.
Zaraz to cię dogoni.
Samochód to jest zwykły.
Nie, on ma koguty niebieskie jakieś, zobacz.
Osobówka.
Przyhamuj chuja, to zobaczymy go.
Policja, Polizaj.
Ty, ale nie aż tak hamuj. Policja jest czerwona cała?
Chyba. Polizaj to jest.
Policja Foral Poruza... Nie, to jest jakaś inna chyba policja.
Ale to ładnie, patrz tam.
112 to ma numer.
To jest straż pożarna.
Coś...
Znaczy, <laughs> kurwa.
Pogotowie ratunkowe na wszystko. Ale tamten wolno jedzie, ty.
Ratunkowe. Czego jebać? A tu już pod górę zobacz.
Tu już jest, to nie jest autostrada, bo żeś taką drogę wybrał. Także...
A, bez kitu, no.
No, ale to jest bardziej ciekawsze niż... A, no na zakręcie.
<laughs> Próbuję właśnie. Może się uda.
Dostaniesz mandat? Jadę za tobą. Jedzie coś? Mów, czy się chować.
Nie. Jedzie, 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 jedzie.
Ta, jedzie.
No jedzie.
Pierdolisz.
<laughs> Schamował, patrz, schamował.
Stoi, kurwa. Ja. Damy radę.
Traktory. I tu my jedziemy jakąś polówką.
Ale wymuszonko poszło.
<laughs> Polą rolą.
Uważaj na fotoradary, nie?
Ale tam jebać.
No te domy takie, no.
Taka mała wioska? Kurwa, serio? Ale powiem ci, że we Francji też takie są wioski, tylko że trochę większe. Ale jakby główna droga jest i są domki.
O kur...
O, stacja paliwowa, coś tam chciałeś.
No, Nie, jeszcze nie.
Nie?
To nie. Do serwisu bardziej.
O kurwa.
Ale mościk złoty. O, Pampeluna.
No to rozdziewiczamy port... O, Pamplona.
Kolejne takie ładne rondo. Ty, ale mnie kusi?
Gdzie jest? My mamy włączone to w końcu? No.
Dobra, ja coś przetestuję, nie?
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Jak się przez rondo?
Można.
Trzymaj się prawej strony.
Można śmignąć.
Zjedź z ronda.
Można mówisz?
Kolejne rondo, zobacz ty. A tu trzeba normalnie, bo się nie wyrobi.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Nie, tutaj się nie złamiesz.
Brrr.
Ole na tym O, ale to wpada w poślizg.
No, no, no. Ładne to rondo, piękne jest.
O mały włos.
Zjedź z ronda.
No dobra. Dziennik pokładowy, pogoda dobra, wiatr słaby.
Nie, co ty robisz? Bo mi się pas kończy, ty. Dawaj, jedź szybciej.
A gdzie migacz? A, był, dobra.
Był.
Ja się wybrałem bez, bo i tak nikogo nie było z tyłu, żeby informować o tym, że ja w ogóle... Bramki. <laughs> Ciekawe, czy one mają telepasa.
A ja też tak narobię ci powiem. Patrz, jak zwolnił!
No, bez 40. Co ty robisz?
No to zwolnił. O. No bo zwolnił chłop przede mną, ty.
Widzę, kurwa, gwiazdy.
<laughs> Poczekaj. Odepnij. Albo dobra, chuj.
Nie da się odpiąć.
Teleportuj się, to ja zaraz przyjdę. Wygląda przez szybę. Teleportuj się, no co robisz?
Gazuję.
Ja idę po banana. Akurat zdążę.
Dobra, no niestety. Czekaj, to było tak. F7. No, 28%. Ale to nie szkodzi. My z serwisem mamy takie rabaty.
W porządku.
No to jak nie, no to jadę.
No.
Dobra, małe problemy techniczne.
Jem wędlinę z warzywami, ona jest zajebista. Ale bramki śmieszne, ty.
To jest to miejsce, co mówiłem, że tu ładnie jest. Dzisiaj żeśmy się na chwilę zatrzymali.
Ej, tu nie wjadę. Są ograniczniki.
To coś nowego chyba będzie w tej gierce. Znaczy no.
No stary, ograniczniki do 2 metrów. A ja muszę w prawo się skręcić jakoś.
A na szerokość?
Nie, na szerokość. Nie, nie, nie. Na wysokość są. Tu najbardziej ale to jest wąsko, przecież ja tu nie zmieszczę się. Właśnie. Tak, przyjeb we mnie, no. Tylko jedna bramka jest otwarta, bo inna jest zablokowana.
No witaj w Hiszpanii, bo tam jest właśnie takie coś, że jedziesz solandówką i nagle masz autostradę, bramki. Ale masz też alternatywą, inną drogę bezpłatną, nie? Tylko że tutaj nie ma tak w grze, no bo to nie są wany, kurwa, żeby jeździć vanami.
Dobra, przyjadę. Jezu, 23 zł. Dobra, czekam, co stanę.
Ciekawe, jakie są ceny paliw, bo akurat widzę. Ten stoi na drodze.
To.
No kurwa, osobówka sobie tak ciągle stoi. Na środku drogi, kurwa, ty jadę sobie, myślałem, że on jedzie przede mną, a on stoi. To co, przez rondo się przepierdolę.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Kurwa, myszka, myszka.
Trzymaj się prawej strony. Zjedź z ronda.
Także tego, nie?
Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Tylko się nie zdziw, stary, trochę.
Czemu?
<laughs> Zobaczysz.
Ty jeszcze w tych bramkach siedzisz? Nie, wjechałeś już, nie?
Siedzę i to dosłownie.
No i co, ty też reset robisz?
Nie, zablokowałem cały przejazd dla ciężarówek.
No weź no, jedź już, kurwa. Zanim to kurwa towarzystwo zje. <laughs> Pierdol.
O to chodzi.
<laughs> Nie.